Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj powiem Wam o tym, czy Wasze dzieci są przygotowane do tego, żeby siedzieć przy stoliku, żeby pisać, a przede wszystkim pokażę Wam, w jaki sposób można to sprawdzić. Oczywiście my na sali sobie robimy różne testy, różne próby, które nam pozwalają stwierdzić, jak to wszystko sobie funkcjonuje u dzieci. To, co chcę powiedzieć Wam, drodzy rodzice, to jest taki fakt, że napięcie mięśniowe naszych dzieci rozwija się od środka ciała, idzie sobie na zewnątrz. Ostatni element naszego rozwoju napięcia mięśniowego to jest m.in. nasza grafomotoryka, czyli te szlaczki, literki itd. Praca buzi pod kątem mowy, praca oczu pod kątem przepisywania z tablicy oraz czytania. Tak się rozwija nasza biologia, tak się każdy z nas rozwija. I słuchajcie, to co wielokrotnie powtarzam, nie można wyćwiczyć napięcia mięśniowego idąc od końca jego rozwoju do środka, bo ono się tak nigdy nie rozwijało. Jak dziecko sobie rodzi się, nie, już jest na świecie, to pierwszą próbą, którą przyjmuje, to leży sobie na brzuchu i podnosi głowę do góry. Potem przekręca się z pleców na brzuch, z brzucha na plecy, czyli przez pierwsze mniej więcej pół roku swojego życia ćwiczy sobie mięśnie brzucha, mięśnie pleców, mięśnie skośne. Potem, podrywając się do siadania, uruchamia jeszcze mięsień prosty brzucha. Nie można tak naprawdę wyćwiczyć mięśni, idąc sprzecznie z ich rozwojem. I pokażę Wam dzisiaj dwie próby, które warto wykonać u Waszych dzieci, żeby zobaczyć, jak ten brzuch, jak te plecy działają sobie faktycznie, patrząc funkcjonalnie. Czy te mięśnie mają tyle siły, że mogą pozwolić dziecku siedzieć na przykład przy stoliku. Bo to się bardzo często dzieje. Jeżeli dziecko sobie siedzi przy stoliku, ma trzymać swój kręgosłup mięśniami brzucha, mięśniami pleców i te mięśnie mają mniejszą siłę, to się zmęczą. Po pierwsze, dziecko zrobi tak, po drugie się oprze, tak, i będzie się podpierało przy stoliku, będzie zjeżdżało, kładło się na ławce. Nie dlatego, że coś jest nudnego, chociaż pewnie czasem tak jest, nie? Ale generalnie dlatego, że buduje sobie tak zwane rusztowanie kostne. Jak się oprę, wiecie, ręką w ten sposób, to moje kości w stawach się poblokują i ja w tym momencie nie trzymam swojego kręgosłupa na mięśniach, nie są mi potrzebne. Ja je trzymam na kościach. A kości to jest tak, jakbym sobie, wiecie, patyka podłożył pod szyję, pod brodę i mogę tak siedzieć i siedzieć i siedzieć. Dlatego tak jest po prostu prościej. Oczywiście zawsze w przedszkolach czy w szkołach słyszymy: nie garb się, wyprostuj się, nie podpieraj się i tak dalej. Warto na to zwrócić uwagę, żeby faktycznie przygotować to centralne mięśnie, to centralne napięcie mięśniowe do tego, żeby dzieci mogły chociażby zacząć siedzieć przy tym stoliku, a dopiero potem możemy się zająć dalszymi partiami mięśniowymi, aby je wzmacniać pod kątem naszej grafomotoryki.
To, co my wykonujemy na sali, to, co też możecie sobie zrobić w domu, to są dwie próby. Jedna na brzuchu, druga na plecach. Oczywiście my na sali liczymy, wiecie, sekundy, ile sekund dziecko utrzymuje pozycję. Ja zawsze mówię rodzicom, żebyście patrzyli przede wszystkim jakościowo, jak dziecko przyjmuje tą pozycję. Czy jest mu łatwo, czy spina ciało, czy się szybko męczy, czy się podpiera i tak dalej. Jeżeli widzicie, że ta pozycja jedna czy druga jest trudna i dziecku jest faktycznie ciężko to przyjąć, to wiecie, że te centralne mięśniory mają za mało siły. Trzeba je wzmocnić, żeby faktycznie one stanowiły bazę do dalszej naszej pracy. To jest tak, słuchajcie, że my sobie rośniemy, nasza waga rośnie, kości, mięśnie, wszystko sobie rośnie i rośnie też ilość funkcji, które tymi mięśniami mamy spełniać. Niestety to, co nie idzie w parze z tym wzrostem tego wszystkiego, to jest siła tych mięśni, dlatego trzeba je ćwiczyć. Ok? Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, pierwsza pozycja, prosicie, aby dziecko się położyło na brzuchu i żeby wyprostowało, podniosło do góry proste ręce, proste nogi i głowę. Ok? Pokazuję, jak to powinno wyglądać prawidłowo. Ok? W ten sposób. Kiedy to będzie nieprawidłowo? Jeżeli dziecko się podniesie i wiecie, utrzyma tą pozycję przez te 15-20 sekund, widzicie, że to jest taki no lajcik, generalnie nie jest to dla niego trudne, to nie ma tematu. Tak? Dziecko ma silne plecki, super fajnie wytrzymało i tak dalej. Jakie zachowania, jakie przyjęcie pozycji może świadczyć o tym, że to jest trochę za trudne. Okay? Dziecko będzie zginało ręce, będzie napinało ciałko, będzie kombinowało, będzie się kołysało, będzie podnosiło to na chwilę i opadnie. Będziecie widzieć, że faktycznie to jest trudne. Zaraz Wam pokażę, jak to może wyglądać. Jakie zachowania mogą świadczyć o tym, że to jest pozycja za trudna. Pokazuję. I takie różne inne. Ok? Dobra. Jeżeli ta pozycja dziecku sprawi trudność, to dla Was, drodzy rodzice, jest to informacja, że ok, plecy nie działają. Co dziecko przy stoliku będzie robiło? O tak. Ok? Drugą pozycją, którą sobie sprawdzacie, to są mięśnie brzucha. Prosicie, aby dziecko się położyło na plecach, zgięło sobie nogi w kolanach, nogi przyciągnęło do brzucha, rączki są na klatce piersiowej, a głowa idzie do klatki piersiowej. Pokazuję.
Ok? I znowu, jeżeli dziecko łatwo przyjmie tą pozycję, nie będzie mu trudno, utrzyma to przez te 20 sekund na przykład. Oczywiście wiecie, im młodsze dziecko, tym mniej będzie sekund to wytrzymywać. Im starsze powinno coraz dłużej trzymać tą pozycję. Patrzycie znowu jakościowo. Czy to jest proste i dziecko po prostu sobie leży i tyle, czy to na przykład wygląda tak. Ok? Jeżeli zobaczycie, że głowa leci do dołu, że dziecko przyciąga tą głowę, uskarża się, że boli szyja, boli kark, że na przykład podciąga się rękami za nogi na przykład, albo podciąga się rękami za bluzkę, podpiera się łokciami, kołysze się na boki, dla Was to jest informacja, że niestety mięśnie brzucha też nie do końca dobrze działają i warto nad nimi popracować. Ok? Jeżeli Wam wyjdzie z tej Waszej obserwacji, że centralna baza napięcia mięśniowego, czyli brzuch i plecy, jest jeszcze trochę za słaba, to zanim zaczniecie siadać do stolika, zanim będziecie ćwiczyć te inne mięśnie dalsze, przede wszystkim zacznijcie od mięśni brzucha i mięśni pleców. Oczywiście będziemy pokazywać, jak to ćwiczyć. Będziecie mieć ćwiczenia, które to trochę wypracowują i dzięki temu mam nadzieję, że z Waszymi dziećmi popracujecie na tyle w domu, że nie będą mieć żadnych trudności z naszym pisaniem, rysowaniem szlaczków itd. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał, czekajcie na nowe materiały. Na pewno się wszystko będzie rozjaśniać, będziemy wspólnie ćwiczyć. A jak Wam się podobało, łapka w górę. Widzimy się niebawem, trzymajcie się. Hej!